Pasja do motoryzacji, mam wrażenie, że u mnie jest w genach, ponieważ mój dziadek był taksówkarzem i to pierwszym taksówkarzem w powojennej Gdyni. Nikt inny z mojej rodziny nie interesuje się motoryzacją, tylko ja, więc chyba tylko ja mam coś po dziadku. To, co widzicie za nami, to nasze całe życie. Ja jestem Wojtas, lepiej znany jako Gruzzklas i dzisiaj opowiemy Wam o naszej zajawce.
Cześć, ja jestem Daniel, założyciel grupy Lowest Garage. Moja przygoda myślę, że zaczęła się też równie wcześnie jak u Wojtka. Byłem wtedy mały, często jeździłem do babci, a z okna było widać, jak na zaspie, na pasie startowym ścigają się furki. Wszystkie były mocno stuningowane, mocno głośne, ludzie upalali. Ja się zajarałem, miałem dużo małych Hot Wheelsików, dużo małych samochodzików. No i tak się zaczęło to wszystko.
Z Danielem poznaliśmy się nie w motoryzacyjnych klimatach. Oboje trenujemy parkour i poznaliśmy się na jednym z treningów. Ja wtedy jeździłem Fiatem sto dwadzieścia sześć P przerobionym, a Daniel właśnie.
Ja jeździłem Civiciem, Civiciem, który stoi po prawej stronie.
Czyli ma już go naprawdę kupę lat i auto, jak, jak Cię poznałem, naprawdę wyglądało zupełnie inaczej.
Z siedem myślę, z siedem. Tak jak Wojtas nawinął, jego pierwszym samochodem był Maluszek, moim był Civic. Jak to bywa na samym początku, bawimy się w modyfikacje, które są nam niepotrzebne. <laughs> Czyli ja się jakieś nagłośnienia, jakieś tam czarne szyby. No i co, no zajawka się szybko zmieniła na to, żeby przebudować całkiem ten samochód. Rozebrałem go chyba ze dwa, trzy razy całkiem do golasa. Auto na dzień dzisiejszy ma pełną klatkę z załącznikami, jest cały w body z laminatów, wszystkie dokładki, jakieś przeróżne rzeczy są ciężko dostępne. Jest na szerokich kołach, jest oczywiście obniżona bardzo mocno, tak jak to u nas bywa. <laughs> W każdym samochodzie w sumie chodzi o to, żeby szorować. No ale co, no auto mocno, mocno odbiega od tych wszystkich samochodów, które tam sobie jeżdżą po ulicy, więc każdy robi zdjęcia. Auto zostało oklejone Więc wygląda jak mały Hot Wheels. Ludzie przechodzą, mówią, co to kurwa jest? A inni mówią, wow, patrz, synek, jakie autko. No i każdy się jara. Ale jak tu jestem z Wojtasem, to porozmawiajmy wreszcie o B M kach.
Moja przygoda z B M W zaczęła się w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy kupiłem swoje pierwsze B M W. Było to B M W E trzydzieści. Nie było mnie stać na super wypisowane auto, więc kupiłem takiego przysłowiowego gruza. Było to auto częściowo już przygotowane do driftingu, blacharsko w stanie średnim. Postanowiłem, że oprócz tego, żeby mi dawało dużo frajdy z jazdy, to będzie też wyglądało na pewno dobrze, rzucało się na drodze jeżdżąc w oko. I tak się zaczęło budowanie gruza, gruza, który miał mieć klasę. Gruz z klasą. Tak się na początku wszystko to nazywało. Przeistoczyło się to w nazwę taką, w całość nazwy Gruzzklas i od tamtego momentu zacząłem przerabiać samochody.
Gruzzklas.
Ale też mam B M K, którą kupiłem od Daniela, którą Daniel kupił e, dla siebie. Po jakimś czasie e, upalania e, niestety już była w stanie agonalnym, trafiła w moje ręce, bo Daniel chciał ją oddać na złom, można powiedzieć.
No, był to mój pierwszy samochód marki B M W.
A moja już to była któraś B M K, dlatego wiedziałem, jak to ugryźć. Zbudowałem z tego mój najbardziej znany projekt, chociaż nie o to chodzi, żeby być znanym. Tutaj bardziej chodzi o to, żeby wyróżniać się i robić to, co się kocha. A miałem pomysł od samego początku na to auto. Jest to sedan srebrny, nienawidzę srebrnych samochodów, <laughs> ale, ale on był tak dla mnie e, pokazany w stylu rodzinny samochód, a chciałem z niego zrobić taki rodzinny samochód, który, który będzie szokował na ulicy. I mam, mam wrażenie, że się udało, ale chyba lubujemy się z Danielem w takich projektach, ponieważ, tak jak Daniel wcześniej wspomniał, u niego
Mocno szokuję, mocno, mocno. Głównie chodzi o to, żeby się wyróżniać. No.
wyróżniać się i też
Mieć auto, które nie jest takie jak każde, no, po prostu.
dosłownie, tak, tak. Nawet nasze driftowozy, które też posiadamy, wyróżniają się bardzo na scenie gruzowej i pomijając fakt, że są identyczne.
Tak.
<laughs>
No, było to jakiś rok temu. Na pewnym evencie rzuciliśmy hasło: dawaj zbudujemy dwa takie same. Były to oczywiście słowa, które wiele ludzi traktowało to jak, nie wiem, po prostu chwila, chwilowy pomysł, zajawka.
Ale my się wkręciliśmy w to.
No,
Wkręciliśmy się w to na tyle, że po dwóch dniach Daniel przyjechał do mnie z gotówką i kupił ode mnie jedno z aut, które stało u mnie, bo już wtedy miałem kilka gruzów. Było to auto E trzydzieści sześć w coupé, które stoi na samym końcu.
kupę.
Drugie takie auto miałem rozbite u siebie na podwórku. Postanowiłem, że to będzie moje auto, które też, tak jak Daniel, będę budował praktycznie od zera. I, i tak samo je pomalowaliśmy w dwa różne sposoby, ale kolor, żeby był ten sam.
Efekt był uzyskany bardzo podobny.
Tak, tak, tak.
Oczywiście było doprowadzone wszystko, wszystkie sprawy techniczne i, i bezpieczeństwo tego auta. W sumie na tym naj-, najbardziej zależało. No i wygląd jak wygląd, wyglądają oba tak samo. Ostatnio firma oklejone, okleiła nam fureczki, wyglądają naprawdę fajnie, rzucają się w oko. W sumie co tydzień w weekend latamy nimi, mocno się rozbijamy, jestem z tego znany. <laughs>
Mocno nas rozbijasz, <laughs> jesteś z tego znany.
Pamiętam dobry trening, było to jakiś czas temu. Lecieliśmy gruzem w cztery osoby, zrobiliśmy tam parę kółek. Następna jazda, lecę, patrzę na znajomego, który jedzie przede mną. Mówię, przykleję się do niego. <laughs> On chyba zaciągnął za mocno hydro, <laughs> obróciło go, ja już nie zdążyłem wyhamować i bam! Po szybie, po drzwiach. No i co, a skończyło się w sumie dobrze, bo mieliśmy tam parę części takich zapasowych. Nie miałem wcześniej central zamka, nie miałem otwieranych szyb. Teraz je mam, więc w sumie na dobre wyszło, że, że tak się stało. Wojtas też raz przywalił, pamiętasz?
Przywaliłem, przywaliłem. No niejednokrotnie przywaliliśmy, ale takie najbardziej co auto oberwało, to było jak staraliśmy się doklejać do ściany. I tak co przejazd było coraz bliżej, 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 aż poczułem w pewnym, poczułem w pewnym momencie, że jest ta moc i że skleję to.
Aż było za blisko.
E, I tak czułem, że leciutko dotykam, no ale za tym jednym razem to już wiedziałem, że za duża prędkość na najeździe, hydro zaciągnięte i wiedziałem, że już nie wyciągnę tego gazem, więc tylko już czekałem na to, co się stanie i, i po prostu dupa przekoszona w aucie.
Hmm. Trochę bardzo.
Ale to też, tak jak Daniel opowiedział o swoich drzwiach, a u mnie to się skończyło, że powstał bash bar.
Tak, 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 tak.
Żeby móc trzeć, mógł mocno nawet uderzać tym tyłem, a nie stracić, tak jak poszła lampa, klapa, pas tylni, podłoga, wszystko, no cały tył.
Miejmy nadzieję, że będzie straszne. No, w sumie cały tył, no cały tył poszedł, no.
Może
Dobrze, że podłużnice były w miarę zdrowe, <laughs> więc nie przegięło całej budy. No ale często tak bywa na treningach driftowych, no nie oszczędzamy tych samochodów, są to gruzy, więc one mają przeznaczenie do tego, żeby...
mają dobrze wyglądać, ale one mają jeździć, mają nam służyć, to są nasze dosłownie treningówki.
Ja u siebie w gruziku mam, e, jeśli chodzi o motor, motor jest dwa zero M pięćdziesiąt B dwadzieścia żeliwniak, więc dużo wytrzyma <laughs> moich głupot.
O, dużo, dużo.
<laughs> Moich głupot dużo wytrzyma. Jeśli chodzi o, o zawieszenie, no to jest na gwincie. Skręty są Sasa, więc to są bardzo dobre skręty. Nieraz trafiłem wahacz, jest to o tyle fajne, że, że co, że kupuję sobie wahacz gdzieś tam na szrocie, czy, czy, czy nawet nowy i zajmuje mi to jakieś może z dwadzieścia minut i mogę latać dalej, więc jest mega fajny skręt, nie trzeba nic spawać, nie trzeba nic przerabiać.
Szukajcie. No u mnie jest trochę gorzej akurat z tym. Postawiłem sobie za zadanie, że zbuduję swój własny skręt w moim aucie. E, wahacze zostały przedłużone o sześć centymetrów i to już też taką drogą dedukcji. W pierwszej kolejności były pięć centymetrów.
Mocno, mocno.
E, po mocnym skasowaniu obydwu wahaczy naraz postanowiłem kolejne wahacze jeszcze szerzej. Do tego w kambery wpadły, żeby te koła odsunąć od podłużni, żeby ten skręt mógł być jeszcze większy. Customowa zwrotnica w tym wszystkim i customowe drążki spawane po prostu. I tak, tak powstał mój, mój skręt w aucie. Samochód ożył dopiero praktycznie jak zamontowałem w nim dyfer o przełożeniu cztery dwadzieścia siedem na takim latam. Po tym jak na jednym z naszych treningów dyfer po prostu się ukręcił. Ukręcił się atak, a z takich <laughs> ciekawszych rzeczy to holowaliśmy to auto.
Niestety, nie dał rady. Holowałem Wojtasa gruzem <laughs> przez jakieś piętnaście kilometrów miastem. Mówię, co tak szarpie? Mówię, co ten głupek chce to odpalić? Ale nie, zapomniałem, że ten atak się ukręcił, no i cały czas ten spaw łapał, nie łapał, łapał, nie łapał, łapał, nie łapał.
Tak, zmieniliśmy wszystko, a jeszcze próbowałem się do Daniela dodzwonić, to nie wiem, czy on z kimś rozmawiał przez telefon, żeby już przestał mnie ciągnąć.
No, wszystko było zmienione. Słuchałem muzyki, słuchałem muzyki.
A on chyba właśnie nie słyszał telefonu.
Ale dobrze, dobrze, nie słuchałem, ale...
Na zablokowanych kołach przez miasto mnie ciągnął. No, ludzie się trochę patrzyli. Postanowiłem nie ograniczać się tylko do marki B M W. Najlepszym dowodem na to jest nasza Mazda zglebiona. Oczywiście samochód ma tył napęd. Rolka została zakupiona od naszego kolegi z ekipy.
Była to wcześniej też moja rolka.
Więc tak s-
Myślę, że jedna z ładniejszych rolek, jeśli chodzi o felgi, nie powiem jakiej firmy. Ja jestem zadowolony. Rolka bardzo dobrze się prezentuje na tym samochodzie. Samochód jest w ogóle bardzo malutki, drobny.
i będzie z nami jeździł po zlotach i zawsze brał w konkurencji Limbo udział. <laughs> Zobaczycie.
Myślę, że dużo nagród przywiezie.
<laughs> Zobaczycie.
Dużo nagród.
Teraz akurat udało mi się zakupić Civica, który był zawsze moim marzeniem. Jest to Civic E D dwa, rocznik dziewięćdziesiąty. Jest po pełnej lakierce, ma wrzucone całe wnętrze od E D sześć, czyli takie ładne, naprawdę zadbane welury. Jest na starym silniku dwugaźnikowym Dual Carb. Mam duże plany co do niego. Chciałbym, żeby było mocno wystensowany, oczywiście, żeby leżał na ziemi. Mocno polerowane kółko.
Tak, tak, tak. Jak go kupował, to wspominał mi, nic nie będę robił z tym samochodem, nic, będzie to moje daily.
Miał być daily.
Jest pięknie zadbany i żadnego koła, gdzie kilka dni później widzę, jak mierzy jakieś alu do tego samochodu.
Wydawało ci się, wydawało. To był fotomontaż, fotomontaż. Nie mów tylko przy mojej żonie tego.
Cele marzenia to jest na pewno trzymać się razem, nie żebyśmy
Fajno wszystko. No to na pewno. No, traktujemy się raczej jako taka rodzinka. Czyli nie tylko siedzimy w garażu, o, Wojtek dzwoni, jadę do garażu, czy cokolwiek. Bardziej staramy się spotykać też na tle takim, powiedzmy, prywatnym, dokładnie.
prywatnym.
Czyli jakieś grille, jakieś tam obiady, kolacje, czasami wyskoczymy gdzieś razem. Także, także taka zajawka stricte motoryzacyjna, no po prostu idzie z nami przez świat.
Na pewno chcemy iść dalej w drifting.
Tak, no chcemy się mocno, mam nadzieję, że rozpromować, e, jeśli chodzi o markę Gruzzklas.
A nie chodzi nam tutaj, żebyśmy byli rozpoznawalni, tylko po to, żeby otwierać więcej drzwi, żeby móc legalniej trenować na takich obiektach jak autodrom i tak dalej, żeby widzieli, że to nie jest tylko taka zajawka sezonowa, jak i też nie zależy nam na zniszczeniu niczego, tylko wprost odwrotnie, pokazaniu swoich umiejętności, które cały czas szlifujemy.
No, dokładnie. No już to trochę trwa, nie? Już to trochę trwa.
Dzięki uprzejmości firmy Starmax mogliśmy stworzyć tak zarąbisty motoryzacyjny klimat.
I na koniec wbijajcie na nasz Instagram Lowest Garage i Gruzzklas. Odwiedźcie też chłopaków z CarVibesa. No i oczywiście wbijcie też do studio nagrywki, bo Marcin robi przeokrutnie dobrą robotę, jak widzicie.
Dobrą robi.
Subskrybujcie, wszystkie informacje macie poniżej. Pozdrówki.